Witam serdecznie. Audi Q7 z 2020 roku z przebiegiem około 114 tysięcy kilometrów. Samochód bezwypadkowy, bezkolizyjny. Nie posiadał żadnej szkody oprócz wymiany przedniej szyby po odprysku od kamienia. W aucie został przeprowadzony też dechroming, czyli wszystkie listwy zostały zmienione na czarno. Wydaje mi się, że to znacznie lepiej pasuje do tej wersji kolorystycznej. Jeżeli chodzi o mankamenty, to trudno się czegokolwiek doszukiwać. Samochód jest zadbany. Odprysków z przodu jakieś się znajdą, ale bardzo mało. Tutaj jest jeden. Wersja S-Line. Auto posiada fotele z pamięcią, wirtualny kokpit Webasto, wersja siedmioosobowa, S-Line. Bardzo ładne zestawienie kolorystyczne. Także tak się prezentuje autko. I za chwilkę przejdziemy sobie do pomiaru grubości powłoki lakierniczej. Natomiast tak jak wspominałem, samochód jest cały w oryginale. Oczywiście posiadam ekspertyzę rzeczoznawcy. Tu jest malutka ryska, ale to kwestia spolerowania. Tak poza tym utrzymany jest ładnie. Jedynie co można zrobić, to przepolerować, nałożyć wosk lub ceramikę. Będzie jak nowy. I przechodzimy sobie za chwileczkę do pomiaru grubości powłoki.